Otwieram kalendarz adwentowy z kosmetykami do makijażu z marki W siedem i przypominam, że dodaję teraz po dwa odcinki dziennie, więc zobaczcie sobie koniecznie kalendarz adwentowy z Biedronki za trzydzieści dziewięć złotych tylko i wcale nie jest taki głupi. I oczywiście w opisie filmu znajdziecie linki do promocji na kalendarze adwentowe i do ubrania, które mam na sobie. Piesek na kolankach, możemy zaczynać otwieranie. Wrzucam Wam link do tego kalendarza i to jest najtańszy kalendarz z tej marki, ponieważ widziałam ich aż kilka i on kosztuje sto czterdzieści jeden złotych, co daje w przeliczeniu za jedno okienko jedenaście złotych siedemdziesiąt pięć groszy. Mamy tutaj dwanaście pudełeczek i zaczynam od pierwszego. W środku znajdziemy tutaj jakiś kosmetyk, zapewne, bo co innego. Nie wiem jak wy, ale ja kosmetyki z W siedem bardzo dobrze wspominam. Pamiętam, że kultowe były ich brązery, róże, które były właśnie w stylu Benefitu. I spójrzmy, jak to wygląda. Tutaj jest rozświetlacz, taki raczej w złotym odcieniu. Efekt jest taki bardzo fajny, delikatny, naturalny, więc uważam, że dla wielu osób będzie to plus. Nazywa się Glow Commotion. Jeżeli chodzi o gramaturę, jest to niecałe trzy gramy. Pudełeczko z numerem drugim. Oj, rozerwałam. Jednak te przyrządy do otwierania kalendarzy się przydają. W środku wszystko mi dzisiaj leci z rąk. Mamy produkcik z pipetą. I ciekawa sprawa, ponieważ jest to produkt nawilżający, dokładnie serum z kwasem hialuronowym, olejem jojoba i kompleksem owocowym. Pojemność jest bardzo malutka, pięć mililitrów, ale w ogóle zaskoczyli mnie, bo ja W siedem kojarzyłam tylko i wyłącznie z kosmetykami do makijażu. Są to tanie opcje, ale tak jak mówię, przeze mnie wtedy przetestowane kilka lat temu i były w porządku. Czas na trójeczkę. Tutaj większe okienko, a mniejszy kosmetyk, ale z tego co widzę jest to makijaż. Mała wersja szminki do ust. Zobaczmy jaki kolor, taki sam jak opakowanie. Oczywiście przetestuję na skórze. No powiem Wam, że pigmentacja naprawdę fajna. Wydaje się, że też ta formulacja nie będzie podkreślała suchych skórek, ale mnie ten kolor nie przekonuje. Wiem, że teraz jest moda na Barbie, ale czy wy byście nałożyli taki kolor na usta? Cztery. Trochę wyglądał jak kosmetyk zabawkowy, natomiast powiem Wam, że ciężko było mi go zmyć, więc pigmentacja i trwałość naprawdę bardzo dobra. Tutaj mamy kolejnego cukiereczka, to chyba jakaś kredeczka dzisiaj sobie rymuję. I mamy tutaj konturówkę z W siedem Lip Twister. To jest, słuchajcie, taka zwykła, niewykręcana do natemperowania.
No i kolor taki, powiedziałabym, że w stylu mojej Charlotte, który używam. Jednak ta pigmentacja nie jest jakaś tutaj najlepsza. Nazwa to po prostu Pink. Numer pięć. No i słuchajcie, zmywałam płynem wodoodpornym i tak mi została tam ta krecha, więc naprawdę jakieś mega trwałe są te kosmetyki. W piąteczce, czyli jesteśmy już prawie w połowie kalendarza adwentowego, znajduje się kolejna kredka. Czy to będzie inna konturówka? Dokładnie. Wersja tym razem w odcieniu Nude. Ja uważam, że to jest trochę minus, że mogliby zrobić, wiecie, przerwę z tymi kosmetykami, po prostu coś innego pomiędzy, bo zakładam, że będzie coś jeszcze niż tylko konturówki. Ta mi się wydaje ciekawszej konsystencji i ten kolor też mi się bardzo podoba. Numer sześć, co ja w ogóle gadam ciekawszej konsystencji, no po prostu bardziej była miękka, łatwiej się to nakładało. Szóstka ma nieco inny kształt, gdy była trójka, to była pielęgnacja, więc zobaczmy, czy tutaj również będzie jakaś pielęgnacja, bo mnie wtedy tym zaskoczyli. Jednak jest szminka ponownie. Szminka Lippy Chick. No odcień taki typowo jesieniarski, ale dość nietypowy. Po nałożeniu na skórę powiem Wam, że mi się nawet podoba. A co Wy o nim myślicie? Pudełeczko z numerem siódmym. Tutaj dużo większe opakowanie. Mam tutaj kredkę. No mam nadzieję, że kredki tutaj nie będzie, tylko coś innego, bo tych kredek już nam starczy. Nie no, kredka. Może to będzie eyeliner. Uwaga. Jest to kredka czarna. Coś w ogóle nie rysuję. Nie wiem, o co chodzi. W tym miejscu, gdzie zmywałam płyn micelarny, to w ogóle nie chcę rysować. Nie no, coś zaczęło. No ale nie wiem, po co ja to testuję. Kredka jak kredka. Numer osiem, więc najtańszy kalendarz z W siedem, ale czy najlepszy? No póki co to tak nie wygląda. Dajcie znać, czy byście chcieli, żebym otworzyła te droższe kalendarze z tej marki. Może będą lepsze. Może będzie dwunastodniowy, może dwudziestocztero. No ale to wszystko zależy od Was. I tutaj coś ciekawego. Nie, ja myślałam, że to będzie jakiś produkt do ust, a to jest po prostu takie opakowanie tuszu do rzęs. <laughs> Lash Flow maskara. No tak to wyglądało, wiecie, jak był jakiś tam różowy produkcik do ust. Szczoteczka taka klasyczna, bym powiedziała. Dziewiątka, ale jest nadzieja, bo zobaczcie, tutaj kolejne opakowania są już naprawdę większe, więc może ten początek kalendarza nie był jakiś zachęcający, ale dalsza część będzie. Dobra, tutaj widzę, że mamy jakąś chyba mini paletkę. Dokładnie tak. Jej nazwa to Shimmer Brick. Z tej strony się otwiera. I mamy tutaj kilka różnych świetlistych odcieni. Z tyłu w ogóle, słuchajcie, jest informacja, że to jest bronzer. No mi się nie wydaje, ale dobra, po prostu przejadę palcem po całości.
I nałożę to na skórę. Bardziej, moim zdaniem, wyglądałoby to na rozświetlacz, choć no jest tutaj brąz, no i pigmentacja też bardzo w porządku. Pudełeczko dziesiąte, jedno z większych w tym kalendarzu adwentowym. I w środku znajduje się kolejny kwadracik, więc obstawiam, że to pewnie będzie, chciałam powiedzieć właśnie, że róż, bo już mieliśmy bronzer, ten co był przed chwilą, rozświetlacz też był na początku, no i ten różyk. I mówię Wam, naprawdę te produkty były porównywane z Benefitem. No i tak teraz jak sobie nałożyłam to na skórę, to moim zdaniem wygląda to jak jeden róż z Benefitu, bo były takie właśnie ze złotymi drobinami. Dwa ostatnie pudełeczka do końca, czas na jedenastkę. Powiem Wam, że tutaj jest dosyć lekka. Czy to będzie produkt do ust? O, zgadłam. I słuchajcie, jest to po prostu taki mniejszy, transparentny błyszczyk do ust. Także coś takiego, w sumie nic specjalnego. Przejdźmy sobie od razu do okienka dwunastego, czyli czekamy na jakieś zaskoczenie. Mam nadzieję, że coś będzie fajnego. Nie, no gumka do włosu. No powiem Wam, że <laughs> na ostatnie okienko tym bardziej najgorzej. Ja lubię te gumki z Scrunchies, one faktycznie dobrze trzymają włosy. Ładna jest ta gumka, ale no tak średnio w tym kalendarzu taka rzecz i to jeszcze na koniec. I oto są wszystkie kosmetyki z tego kalendarza adwentowego. No, moim zdaniem wygląda to tak, jakby czegoś brakowało, że trochę mało. Wiadomo, że to jest dwunastodniowy kalendarz adwentowy. Ja powiem tak, jeżeli chodzi o te produkty, to mimo że one mogą wyglądać tandetnie, to naprawdę są w porządku jakości. jedenaście złotych siedemdziesiąt pięć groszy wychodzi średnio za jeden kosmetyk. Ta gumka tutaj mi wadzi, w sumie tutaj też taka mała próbka. Patrzcie, teraz to zobaczymy, jak to tak stoi, że to wygląda, jakby było tylko tyle produktu, a to jest zaklejone, to w ogóle nie jest wylane, więc nie wiem, dziwny ten kalendarz trochę.
Ciekawi mnie, co wy myślicie o tym kalendarzu adwentowym. Jeżeli macie ochotę zobaczyć kolejny odcinek, to zapraszam Was na kalendarz biedronkowy, jest już na kanale, a jutro będzie odcinek z przeliczaniem cen takiego drogiego kalendarza, który jest teraz na promocji, a tutaj wyświetlają Wam się inne moje filmy. Nadróbcie zaległości i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Buźka, pa pa!